Niezapomniane sceny z poprzednich mundiali. Argentyńczyk German Aczel już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku specjalizuje się w karykaturach o tematyce piłkarskiej. Dziś to już jego profesja.
Tengo la suerte, el lujo de poder trabajar de lo que amo y hacer lo que amo también, que es el fútbol, es dibujar sobre el fútbol.
Miałem szczęście i uważam to za wielki luksus, że mogę żyć z mojej pasji. Kocham piłkę nożną i kocham rysować. Już jako młody chłopak jeszcze w Buenos Aires grałem w piłkę nożną.
Que siempre jugué al fútbol desde chiquito, en las calles de Buenos Aires, o cinco contra cinco en las canchitas.
Na boisku piątka graczy przeciwko piątce. Kiedy moi przyjaciele wyciągali mnie z domu i wołali: zagraj z nami w piłkę, zawsze mogli na mnie liczyć.
Me llamaban por teléfono amigos y hay partido.
Swoje prace German Aczel prezentuje w różnych gazetach i czasopismach. Z Mundialu dwa tysiące czternastego z pewnością także namaluje kilka nowych portretów, scen i najpiękniejszych goli. Ale gdyby sam mógł dobierać drużynę swoich marzeń, to wyglądałaby następująco: Pele, Maradona, Ronaldinho, Klinsmann. Wszyscy w jednym zespole.